Cześć! To jest odcinek podsumowujący drugą serię motocykli moich widzów. Zobaczcie, kto wygrał sezon drugi. Już za tydzień startujemy z sezonem trzecim, także zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić. Skibol chciałby przedstawić swoją perełkę w oku, czyli jego motocykl Beta 125 Motard z 2012 roku. Ma go od jesieni. Kwoty tego motocykla nie chciał tutaj nam użytkownik zdradzić, ale mało nie kosztował. Przejechał nim około 500 km. Rozpędza się bardzo szybko jak na 125. To oczywiście 4T. Dodaje on, że jest to jedna z najszybszych 125. Prędkość maksymalna to podobno około 140 km na godzinę. Motocykl używany jest na drogi polne, las i czasem na ulicę. Prowadzi się go bardzo przyjemnie, ma super głos, bardzo głośny wydech, niedawno wymieniono w nim nawet opony. Jest bardzo dumny z zakupu tego motocykla, jest on rzadki na polskich drogach, przyciąga dużą uwagę wielu osób. Tutaj mnie jeszcze poprosiłeś o wiadomość, czy wszystko było w porządku i czy znajdziesz się w odcinku i tutaj tak naprawdę wykorzystam twoje zdanie, aby odpowiedzieć na to pytanie większości widzom. Jeżeli jesteście nowi na kanale, to po prostu zerknijcie sobie w opis, tam będziecie mieli informację, jak dostać się do odcinka, jest kilka prościutkich warunków do spełnienia, po prostu wysłanie zdjęć, wysłanie opisu, no i karteczki z napisem gdzie taniej na tle motocykla. Jeżeli te warunki spełnicie, no to każdy po prostu znajdzie się w odcinku. Kolejną osobą jest Michał. Michał, serdeczne pozdrowienia dla Ciebie. Może tak pokrótce wysłałeś nam KTM SX 450 Racing z 2004 roku. Moto kupiony za 6000 zł. Postanowiłeś moto ten cały odbudować i wyremontować od A do Z. Został cały rozebrany do najmniejszej śrubki, jaka w nim była. Silnik został wyjęty z ramy i pojechał do serwisu KTM. Z rzeczy tak pokrótce, które zostały wymienione, to głowica, nowy łańcuszek rozrządu, wałek dźwigni i zmiany biegów, nowe zawory, nowy cylinder, nowy tłok, koszt sprzęgłowy itd. Napisaj, że na moto ten masz wszystkie paragony i faktury i nikt nie zarzuci ci, że jest on do remontu czy coś innego. Po powrocie z serwisu silnik był jak nowy i czekał z niecierpliwością, aż zostanie z powrotem włożony. Rama została cała pomalowana, wszystkie części zostały wyczyszczone, wymienione tak samo wszystkie śrubki, no i zaczęła się zabawa. Z tego, co jeszcze napisałeś, to wiele czasu przy nim spędziłeś razem z twoim tatą i bardzo mu dziękujesz. Także ja pozdrawiam tutaj w tym momencie również twojego tatę. To on cię zainspirował i wkręcił w całą pasję związaną z motocyklami. Kolejną osobą tego zestawienia jest Szymon. Szymon, pozdrowienia dla ciebie. Szymon śmiga Aprilą SX50, która jest z 2012 roku. Moto ten ma od 4 miesięcy i dużo kilometrów nie zostało nim jeszcze zrobione. Ma on pojemność 50 cm3 i generuje moc 15 koni mechanicznych. Z tego powodu, iż jest to dwusuw, trochę dużo pali, ale jak na 50 3,5 do 5 litrów to niedużo.
Motocykl posiada wydech Doppler, który gwarantuje według Szymona wspaniały dźwięk, co tak naprawdę posłuchacie pod koniec tego opisu. Latał kiedyś on na crossach, lecz z tego powodu, że ma 15 lat i potrzebuje uliczny środek transportu, przesiadł się na szosę. Po Aprilce planuje jeszcze wrócić do crossów, ale wszystko jeszcze może się zdarzyć. Szymon dodał jeszcze, że obserwuje mnie na snapie, także Szymon, dodaj mnie jeszcze na Instagramie, wszystkie linki masz w opisie. Posłuchajcie jeszcze dźwięku silnika, o którym już nadmieniałem. No i kolejną osobą jest Michał. Michał, pozdrowienia dla Ciebie. Michał chciałby nam przedstawić swój motocykl. Jest to Derbi Senda 125. Kupił go tydzień przed wysłaniem zdjęć. Bardzo doceniam to, że postanowiłeś zrobić zdjęcia w tak krótkim okresie czasu od zakupu. Moto ten jest z 2007 roku, ma około 15 koni mechanicznych. Jest to 4T. Ma on 5-stopniową skrzynię biegów, pali około 3-4 litrów na 100 km, ma przebieg około 15 tysięcy km. Senda waży około 120 kg z płynami, więc nie waży dużo jak na takie enduro. Prędkość maksymalna to około 110 km na godzinę. Aktualnie stoi on na kostkach, lecz na następny sezon planuje zrobić projekt i zmienić jego wygląd całkowicie. Między innymi planuje on pomalować mu plastiki, przykleić na nie okleinę, prawdopodobnie będzie to kolor niebieski z Pimpstara i założyć koła z oponami Supermoto, więc z terenu przerzuci się na ulicę. Posłuchajcie jeszcze dźwięku silnika. Płynnie przechodzimy sobie do Adriana. Adrian wysłał sporo opisu, za co wielkie dzięki, no i pozdrowienia. Przechodzimy do rzeczy. Z motocyklami Adrian ma do czynienia od małego chłopca. Tą pasją zaraził go jego tata. Motocykl, który posiada i który widzicie, pochodzi z 2015 roku. Kupiony został w listopadzie 2017. W Polsce ta marka nie jest zbyt dobrze znana, jednak jej popularność stale rośnie. Moto zakupiony totalnie seryjny, dokładnie taki jak wychodzi z fabryki. Miał on około 5 koni mechanicznych, jednak przy takiej masie 93 kg moto był dosyć mocny. Niedługo trzeba było czekać na pierwsze modyfikacje wizualne i mechaniczne. Jeżeli chodzi o te wizualne, to zmieniły się lusterka dolne na czerwone, Manetki czerwone replika domino, naklejki, czyli paski na koła. Pomalowanych zostało parę elementów takich jak starter, osłona zębatki przedniej, podnóżki pasażera oraz śrubki. Zostały zmienione kierunkowskazy 4 sztuki na LEDowe, nakrętki na wentyle czerwone, jakieś tam przewody paliwowe, a jeżeli chodzi o mechanikę, to wymieniono sprzęgło hydrauliczne na czerwone, uszczelniacze lak, olej w skrzyni, no i cały napęd oraz wydech. Założony również został cylinder 80 cm3. Wydał na niego bardzo dużo pieniędzy, a i tak to jeszcze nie wszystko. Planuję kupić gaźnik i jeszcze wał. Jeżeli chodzi o tak naprawdę jazdę i uczenie się, to uczy się on różnych trików, takich jak wheelie i stopi. Bardzo dużo czasu spędza na motocyklu, a ten prezentowany specjalnie umył do zdjęć. Mateusz, bo tak ma na imię, przedstawia nam swój motocykl. Jest to KTM Duke 125. Moc tego motocykla to 15 koni mechanicznych. Moment obrotowy, znany Wam, 12 Nm. Prędkość maksymalna 130 km na godzinę. Sporo, jak na 125. Jest to podobno bardzo fajny motocykl według Mateusza. Jest z niego bardzo zadowolony i niedługo będzie go zmieniał na takiego samego, tylko 390 cm3. Kosztował go 13 tysięcy złotych z rocznika 2015. Posiada on również tłumik Akrapowicz za dodatkowe 3000 złotych. Mateusz nadmienia, że zdjęcia są jego autorstwa. Oczywiście tak musi być. Jeżeli chcecie znaleźć się w odcinku takim jak ten, przeczytajcie opis, tam macie wszystkie niezbędne informacje. Posłuchajcie jeszcze dźwięku silnika, jaki nadesłał Mateusz. Jest to dokładnie model KX85 z roku 2016. Cena tego moto to 12,5 tysiąca złotych. Liczba koni mechanicznych 30. Marcin otrzymał go w 2017 roku. Motocyklem jeździ się bardzo komfortowo. Motocykl był podwyższany i z tego co Marcin się orientuje, wcześniej miał mniejsze koła, teraz ma większe. Motocykl nie posiada licznika i przez to nie mógł on określić szybkości, z jaką jechał maksymalnie. Na oko mówi, że było to 40 km na godzinę, ja myślę, że mogłeś śmigać nieco szybciej. Marcin jest drugim właścicielem tego sprzętu, pierwszy właściciel obkleił go, więc wygląda tak jak wygląda. Tutaj Marcin zauważył jedną z wad tego motocykla. Uważa, że kierownica jest za daleko od siedzenia, ale to tylko dla niego. Być może dla Was byłoby ok, no to tutaj nie wnikamy. Moto ma jeszcze do tego szarpnięcie przy ruszaniu, gdy odkręci się dużo gazu. Opisu jak najbardziej wystarczy, wyjechałeś za miasto, dodałeś dźwięk silnika, posłuchajcie go.
Bartek przedstawia nam swoje moto, które kupił rok temu, we wrześniu, a dokładniej kupili mu go rodzice, ponieważ on zapłacił sobie za cały ubiór sam i jeszcze do tego prawo jazdy. Bardzo fajnie ze strony rodziców, moto ten kosztował 8000 zł, plus strój, który kosztował plus minus połowę tej ceny. Jest to swego rodzaju składaczek, ponieważ rama jest z Derbi Sendy 50 cm, a silnik od Hondy CBR 125 cm3, z tego co mu wiadomo, ale nie jest pewny, więc powiedzmy, że z Hondy. Zostały zamienione w nim przednie hamulce na Brembo i została włożona większa tarcza. Oprócz tego przednie zawieszenie zostało wymienione na upside down. Zostały włożone także szersze koła, przód, tył, dzięki czemu moto świetnie wchodzi w zakręty i wręcz idealnie klei się drogi. Moto posiada również termometr temperatury silnika, została dołożona także większa chłodnica. Gdy moto został kupiony, pasowało zainwestować w kierunkowskazy tył, kupił po prostu z AliExpress za 5 zł. Motocykl ten kupił od swojego instruktora 2 tygodnie po zdaniu prawa jazdy, które udało mu się zdać za pierwszym razem, dzięki super nauce w szkole jazdy. Motocyklem tym przejechał 3000 km, jak nie więcej, szczerze powiedziawszy to nie liczył. No i jak sam dodaje, używa go, ponieważ chciałby się nauczyć dobrze nim jeździć, ponieważ za rok zdaje prawo jazdy kategorii A2 i planuje także kupić supermoto, lecz tym razem celuje w KTM-a lub jakąś Husqvarnę 501 SM, ale jeszcze nie wie co wybierze, także możecie mu doradzić w komentarzach. Posłuchajcie jeszcze dźwięku silnika, ponieważ ten widz postarał się naprawdę bardzo dobrze. Dominik chciałby zaprezentować swój motocykl, który w sumie dostał od rodziców. Ten Keeway został zakupiony w 2015 roku przez jego ojca do użytku właśnie przez niego. Jednak w tym roku, w 2018, na początku kwietnia, dostał go on. Moto ten kosztował 8000 zł, ma potężną moc, a mianowicie 125, 10 koni mechanicznych. Przejechane ma 4000 km. Jest to motocykl nadający się do komfortowej jazdy, ale na odległości około 100 km od domu. Przynajmniej dla niego. Oczywiście można nim jeździć nawet nad morze, a sam Dominik mieszka w Krakowie, także dosyć duży dystans, jednak przed taką podróżą radziłby kupić sobie jakąś podkładkę pod pośladki oraz robiłby dosyć często przerwy. Ogólnie ten Keeway bardzo mu się podoba, jest dobrze wykonany i dobrze wyposażony. Przez 3 lata od zakupów nie ma z nim żadnych problemów. Przy optymalnej jeździe pełen bak starczy na około 2 tygodnie. Moto posiada elektroniczny wyświetlacz, a na nim godzina, biegi, prędkość, przebieg oraz posiada również fizyczny obrotomierz. Dominik dodaje, że ma on stopkę, ale jeżeli jest ona rozłożona, no to moto oczywiście nie odpali się. Jeździ się nim super, ponieważ jest dobrze wyposażony i wykonany, lecz jedyne jego zastrzeżenie to zbyt mały promień skrętu. Ponadto podczas zmiany biegu z pierwszego na drugi włącza się czasem luz i trzeba jeszcze raz zmienić. Na zakończenie moto został kupiony w salonie, najszybciej udało się nim pojechać 114 km na godzinę, uparci pojadą 120, oczywiście z góry. Posłuchajcie jeszcze dźwięku silnika, zobaczcie jak to moto brzmi.
No i przejdźmy sobie do Mateusza. Wysłał on dwa motocykle, a pierwszym z nich była Yamaha YZF 450 Moto z 2008 roku. Bardzo zrywne, ponad 65 koni mechanicznych, jak nie więcej. Jest ona dosyć doinwestowana. Posiada ona takie rzeczy jak dekiel Hinson, kosz sprzęgłowy Hinsona, opcjonalną osłonę silnika, dźwignię hamulca tylnego, przednią tarczę Motomasters, kierownica Fatbar, nowe plastiki i okleina oraz wiele innych dodatków. Od strony technicznej zawieszenie świeżo porobione przez SBS, naszykowana pod enduro, silnik porobiony do remontu, 30 motogodzin po wymianie. Wymienione zostało oczywiście tłok i korba. Korba z Proxa, a tłok z Wossnera. Pytania, ile pali i jak szybko jedzie, są bezsensowne. To są maszyny torowe, nie posiadają one liczników, więc ciężko to sprawdzić, ale też nie ma sensu tego sprawdzać. Sprzęcik ten niedługo będzie na sprzedaż, a później usłyszycie dźwięk silnika, niemniej nie odzwierciedla on w 100% pracy tego silnika. Kolejnym zaprezentowanym moto był Rieju model MRX. Jest to wersja Pro z rocznika 2009 na silniku AM6. Jest to dwusuw. Przedni błotnik jest z KTM-a SXF 250 2013 oraz ogon z tego samego KTM-a. Prędkość maksymalna na przełożeniu 13,53 wynosi 124 km na godzinę. Spalanie 9 litrów na 100 km. Moto ten jest dosyć zrywny i na 1/4 mili łykał spokojnie 125 w czterosuwie. Seryjny skok wału to 39 mm. Zapłon PVL jest to chyba najmocniejszy zapłon na rynku, do tego zawór membranowy V-Force trójka, wydech SR Course Racing Line 70, ale planuję go również wymienić, liczony pod ten set. To był odcinek podsumowujący. Dajcie znać w komentarzu, czy Mateusz zasłużył na wygraną. Według mnie tak, ale oczywiście możecie się z tą listą nie zgodzić, możecie mieć inne zdanie, porozmawiajmy o tym.